Wszystkie dzieci zbierają elektrośmieci. Pod takim hasłem odbyła się akcja ekologiczna w Szkole Podstawowej nr 3 w Policach. Od 4 do 23 stycznia Policka Trójka brała udział w ogólnopolskiej akcji polegającej na zebraniu zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego oraz przekazaniu go odpowiednim podmiotom zajmującym się selekcją odpadów.
Celem akcji jest podniesienie świadomości ekologicznej wśród dzieci i młodzieży oraz propagowanie zagospodarowania odpadami.
Nauczycielki nagłośniły akcję, przesyłając informacje do rodziców poprzez dziennik elektroniczny oraz rozwieszały plakaty informacyjne w szkole.
Były lekcje ekologiczne, tak, żeby uświadomić dzieci, jak ważną rolą jest, żeby te elektrośmieci nie zostały gdzieś wyrzucone w zwykłe śmietniki, bo te związki chemiczne, które są zawarte w tych urządzeniach starych, wnikną w glebę czy w wody, więc no, świadomość, żeby po prostu je zebrać i wywieźć tam, gdzie zostaną prawidłowo zutylizowane.
W zamian za zebrany sprzęt szkoła otrzyma bon, który można wykorzystać na nagrody rzeczowe w postaci materiałów biurowych. Do akcji włączyły się wszystkie klasy.
Ja uważam, że bardzo potrzebne nam są takie akcje, dlatego że no, bardzo dużo jest śmieci na naszej planecie i w ogóle.
Mi się po prostu podobają takie akcje i pomagamy dużo też w ten sposób.
Do placówki można było przynosić m.in. komputery, drukarki, telefony, sprzęt RTV i AGD, baterie, akumulatory, kable czy tusze atramentowe. Nie odbierano jedynie tonerów i świetlówek.
Przyniosłam czajnik, wiertarkę i telefon siostry, bo się zepsuł w ostatnim czasie.
Przyniosłem słuchawki i ponieważ uważam, iż jest to ważna akcja jednak, żeby dbać o nasze środowisko.
Czynny udział w akcji przynosi korzyści nie tylko samej szkole i uczniom, ale również rodzicom, nauczycielom i firmom. Każda osoba zainteresowana oddaniem zużytego sprzętu na rzecz szkoły przyczyniła się do poprawy jakości środowiska, ale również ma możliwość pozbycia się niepotrzebnych, zalegających sprzętów.
W ogóle nie można wyrzucać tak śmieci, są one toksyczne dla środowiska, zawierają substancje, które mogą być toksyczne dla naszego środowiska, co później wpływa na nas również.
Akcja prowadzona jest od 2015 roku. Może do niej przystąpić każda szkoła.